Wrażenia po obejrzeniu wszystkich wykładów Awakening from the Meaning Crisis. Przebudzenie z kryzysu sensu, z kryzysu znaczenia Johna Vervaeke. Dzisiaj o tym życiu poczciwym. Zapraszam. Jeśli oglądasz mój kanał w ostatnim czasie, wiesz, że polecałem już wiele razy te wykłady i te wykłady wszystkie obejrzałem dosłownie parę dni temu. Obejrzałem ostatni odcinek, ostatni wykład. Jest to seria 50 wykładów, która nazywa się właśnie Przebudzenie z kryzysu sensu i ta nazwa mniej więcej mówi, o czym ta seria wykładów jest, bo na takim najbardziej wysokim poziomie skupia się na tym, żebyśmy zobaczyli ponownie esencję w rzeczach, albo inaczej, żebyśmy zobaczyli ponownie rozwiązanie problemu materialistycznego świata, tego pustego świata, nas jako tej po prostu materii, która angażuje, partycypuje z materią i obraca się w pył. Co daje poczucie takiego po prostu, takiej pustki, takiego bycia zombie. I ta seria wykładów, można powiedzieć, że taki problem porusza na bardzo wysokim poziomie, bo gdy zaczniesz je oglądać, gdy zaczniesz się w nie wgryzać, zobaczysz, jak wiele innych rzeczy John Vervaeke porusza. Bo to, co John Vervaeke porusza, też w wielu, można powiedzieć, że miejscach jest poruszane takich czy to ezoterycznych, czy mistycznych treściach związanych z duchowością. I ta różnica tutaj na tych wykładach jest związana z tym, że John podchodzi do tego z akademickiego punktu widzenia, albo trochę inaczej, i z akademickiego punktu widzenia, jako że on jest sam specjalistą od kognitywistyki, tak też nie wzbrania się lub inaczej nie boi się mówić też o tej perspektywie bardziej wziętej z filozofii, czy nawet z religii, z duchowości. I to wszystko tworzy właśnie wyjątkowy klimat i wyjątkową wartość tych wykładów. Na samym początku John Vervaeke będzie mówił o historii, będzie mówił o historii myśli filozoficznej i o tym, jak w pewne wydarzenia historyczne, pewni filozofowie, pewne wpływy, paradygmaty, które się pojawiały, zmieniały nasze postrzeganie rzeczywistości. I to jest niesamowicie wciągająca część, jeśli chodzi o tą serię. Pierwsze bodajże 25 odcinków, 25 wykładów, czyli 25 godzin świetnego kontentu, świetnych treści, będzie właśnie o tym. Będzie Cię przeprowadzać przez trochę historii, ale też omówi dla Ciebie doświadczenia mistyczne, na czym polegają, jakie mogą dawać wgląd. Będzie o flow, będzie o bardzo wielu rzeczach, które z takiej perspektywy nawet rozwoju osobistego pewnie Cię interesują i pewnie już o nich trochę czytałeś, czytałaś, ale tutaj to jakby wszystko ma swój plan, swój kontekst, czyli poznajemy wiele z tych terminów czy z tych stanów i tej historii po to, żeby później ułożyć to w pewien system, bo po tym 25 odcinku zaczyna się taka bardziej właśnie naukowa część, gdzie John Vervaeke omawia swoją teorię tego, jak możemy zoptymalizować nasze dopasowanie do rzeczywistości, nasze postrzeganie rzeczywistości. I mówi tu o teorii, o takim terminie, który się nazywa Relevance Realization. I to jest coś, co uważa John, że jest bardzo ważne do zoptymalizowania, żeby po pierwsze poradzić sobie z kryzysem sensu, a po drugie mieć lepszy kontakt z rzeczywistością na poziomie i tym materialnym, i tym duchowym, i w ogóle na tym pragmatycznym poziomie po prostu życia w świecie, nas jako ludzi, istoty i fizyczne, i duchowe. Także to jest niesamowicie ciekawa teoria, ale też wymagająca sporo myślenia. Gdy o tym mówi John Vervaeke, będziesz zapewne musiał spauzować te wykłady lub będziesz musiał spojrzeć, są w internecie też transkrypcje, do których ja osobiście wracałem dość sporo, jeśli na przykład był kolejny wykład, który był skomplikowany lub gdzieś pojawiały się rzeczy z poprzedniego wykładu, które mi umknęły, często musiałem zerknąć na tą transkrypcję i zobaczyć, o czym tam John mówił, jakie wykresy pokazywał. Także w pewnym momencie zaczyna się trudne przejście, jeśli chodzi o te wykłady, bo te faktycznie naukowe wyjaśnienia mogą być trudne i to na pewno spowolni Twoją konsumpcję tej serii. To nie jest tak, że te 50 godzin możesz obejrzeć jak, wiesz, Skazany na śmierć na Netflixie, czy jakiś Przyjaciół, czy inny serial, jakie teraz są seriale, nawet nie wiem. Ale wiesz, o co chodzi, nie będziesz w stanie tego tak obejrzeć odcinek za odcinkiem, bo Jest też to słowo, które John Vervaeke bardzo lubi, cumulatory explosion, czyli po prostu za dużo tych informacji, których nie da się wręcz przetworzyć. Dlatego warto trzymać się jednego, dwóch odcinków na dzień, szczególnie w tej późniejszej fazie tych wykładów, bo one naprawdę są wymagające, ale też niesamowicie stymulujące i cały czas do czegoś budują. Wiesz, to co jest świetne w tych wykładach, to to, że one budują jedne na drugim Twoją wiedzę, aż dochodzą do faktycznie tak jakby tego rozwiązania całego problemu, którego nie będę zdradzał, pewnego równania, co John uważa, że jest faktycznie rozwiązaniem na ten kryzys sensu. Czyli te wykłady oprócz tego, że są bardzo teoretyczne i wciągające, mają też praktyczną część, bo też inną praktyczną częścią, na którą warto zwrócić uwagę, której warto się przyjrzeć parę razy, jest to, jak John mówi, jakie są psychotechnologie lub ekologię psychotechnologii, jak on to nazywa, czyli praktyk, które możemy robić, żeby poradzić sobie z takimi problemami współczesności. I pięknie rozrysowuje to i podaje swoje sugestie na najważniejsze problemy praktyk duchowych, czy praktyk praktykowania flow, czy praktykowania pewnych zasad. Wiesz, warto na to spojrzeć i warto też dopasować pod swoje życie, bo popatrzeć, jak w Twoim życiu pewne te praktyki się pojawiają w takiej czy innej formie i jakoś zaspokajają tą potrzebę, czy ten problem, bo tak naprawdę jako ludzie dobrze funkcjonujący często ten problem musimy zaspokoić. I mamy na to różne rozwiązania, wiesz, tutaj John nie mówi, że to, co on mówi, ta sugestia to jest jedyne, co jest, ale jest to jego zdaniem optymalna czynność, optymalna psychotechnologia do poradzenia sobie z danym problemem. To jest bodajże wykład 39 lub 37. Bardzo warto się na nim zatrzymać lub inaczej mieć go w pamięci i wracać do niego, gdy czujesz, że twoje życie jest w kawałkach rozbite, bo to może być coś, co faktycznie da ci do myślenia o tym, w jakiej działce czy gdzie jesteś w tym momencie dziurawy, niepełny. I im dalej w las, tym te wykłady, oprócz tego, że robią się trochę trudniejsze, to też sprawiają, że w pewnym sensie twoja wiedza się poszerza i poszerza. Ogromną wartością też tych wykładów jest to, że dostaniesz z nich niezliczoną ilość praktycznie rekomendacji książkowych oraz rzeczy do eksploracji. Bo John, gdy te wykłady prowadzi, rzuca wielokrotnie autorów, książki, które poleca, artykuły, filozofów. Także wszystko, co tam się znajduje, To już jest sporo wiedzy zamkniętej w 50 wykładów. A do tego masz jeszcze praktycznie otwierające się możliwości na wyeksplorowanie tych tematów jeszcze głębiej, na jeszcze głębsze zrozumienie wielu rzeczy. I tak jak wspomniałem w filmie poprzednim, gdzie mówiłem o książce Lost Knowledge of Imagination, tak i teraz, gdy tą książkę skończyłem, mam jeszcze wiele innych, do których jestem, mam wiele innych książek teraz w kolejce, co do których jestem wręcz podekscytowany, żeby je zacząć, żeby je przeczytać, żeby je skonsumować, żeby jeszcze lepiej to zrozumieć, o czym tam była mowa. I to jest też wielka wartość tego, bo zachęca nas do intelektualnego eksplorowania tematów, też takiego, można powiedzieć, bardziej poważniejszego, naukowego zerknięcia na rzeczy, które wcześniej ja znałem tylko właśnie z bardziej książek o duchowości czy ezoteryki. Tutaj mamy oczywiście naukowe podejście, czy próbę takiego stworzenia modelu, który będzie w tych, jeśli chodzi o tą naukę kognitywistyki, będzie, można powiedzieć, że zrozumiały, jasny lub inaczej będzie poprawny, o tyle nie stronimy od teorii, nie stronimy od filozofów, autorów, którzy tak jakby są przez naukę lub przez właśnie ten materialistyczny punkt widzenia trochę spychani na bok. I sam wielu z tych ludzi, o których mówi John Vervaeke, nie znałem, dopiero teraz poznaję, czytam i konsumuję. Jeden minus to oczywiście to, że te wykłady są po angielsku i to jest to, że te wykłady faktycznie wymagają jednak znajomości języka angielskiego na takim poziomie no wręcz płynnym. A nawet jeśli znasz angielski na poziomie płynnym, to będziesz często zerkał do słownika, jeśli nie znasz terminów filozoficznych, psychologicznych, bo to jest nieuniknione. Wiesz, ja cały czas też musiałem patrzeć, sprawdzać. Wielu z terminów, które John używa, nie znałem i też on używa takiego języka, który nie jest, powiedzmy, że jakoś super skomplikowany, ale mimo wszystko pojawiają się słowa, pojawia się żargon, który będziemy musieli przyswoić. I te pierwsze wykłady najczęściej sprawiają, że przyswajamy już ten żargon, ale jest to też im dalej w las, to tym więcej pojawia się tych słów, które być może nie będą jasne, być może trzeba będzie powtórzyć sobie ten film, albo będziesz musiał spauzować i sprawdzić, o czym to tak naprawdę John mówi, jaka jest definicja słowa <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. Także to jest pewne wyzwanie, to w pewnym sensie utrudnia konsumpcję, ale też sprawia, że po pierwsze uczymy się <laughs> innych słów i po drugie sprawia, że mamy takie zaangażowanie dodatkowe, bo moim zdaniem te wykłady wciągają tak bardzo, że aż chce się właśnie intelektualnie w nie zanurzyć i jeszcze bardziej sprawdzać słowa, sprawdzać, o czym John mówi, sprawdzać książki, które poleca. Jakoś jest taka siła oddziaływania, która płynie z tych wykładów przez ich strukturę, która jest bardzo dobrze przemyślana, przez ich treści, które są i trochę naukowe, z naukowej perspektywy głównie, i też mają ten element właśnie duchowy, także nie są takie bezduszne te nauki i są teoretyczne i mówią też o praktykach. Naprawdę, biorąc pod uwagę całokształt, uważam, że są to wykłady, które są pewnym skarbem, pewnym diamentem na YouTubie w tej kupie treści, często średnich, często słabych, często po prostu bardzo prymitywnych, to te wykłady świecą jak perły. Czasem te perły są rzucone przed świnię, ale czasem taka jedna <laughs> świnia trochę mądrzejsza jak ja, czy być może ty, weźmie z nich dużo wartości. I naprawdę te wykłady bardzo mi się podobały i bardzo je polecam dla ludzi, którzy lubią na przykład ten kanał, treści, które tu robię, nie tyle związane z rozwojem osobistym, tylko powiedzmy z duchowością czy z filozofią. To jest coś, co naprawdę może trafić w twój róg lasu, jak to mówią. Your corner of the woods, jak to mówią na zachodzie. Także to będzie to dla Ciebie, jeśli, tak jak wspomniałem, jesteś już podekscytowany na podstawie tego, co powiedziałem. Nie krępuj się, sprawdź te wykłady. Link do tej playlisty Johna Vervaeke podeślę. Poniżej będzie w opisie. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku recenzji, widzimy się w kolejnym odcinku vloga. Mam wręcz w pewnym sensie taki niedosyt, że już mam skończone te wykłady. To John Vervaeke to był ktoś, kto teraz towarzyszył mi prawie codziennie przez 2, 3 ostatnie miesiące, gdy oglądałem jego treści. Także teraz będzie mi go trochę brakować i tej serii. Dlatego i dla Was mogę tylko to polecić i cieszcie się tym, jak ona jest długa, jak te wykłady naprawdę budują jeden na drugim i jaka podróż to jest wspaniała. Naprawdę. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, jeszcze raz polecam, wiecie co. Widzimy się w kolejnym odcinku recenzji i vloga. Do zobaczenia, cześć.